Magiczne mleko.
Takich gołębi, takich gołębi jak ja dostałem, to nie ma takich gołębi. Przemek, nie ma takich gołębi na świecie.
Fajnie.
I ten gołąb mi zrobił mistrza. Brakło mi, Przemek, brakło niedużo, żebym był mistrzem Polski.
No, no. No, no. Wow.
My nie fotografujemy się w białych fartuchach na tle pięknych gołębników. My za to mamy wspaniałe gołębie. Podawanie gołębiom lekarstw profilaktycznie to początek końca twojej hodowli, a podawanie lekarstw gołębiom wychowującym młode to już pewny koniec twojej hodowli.
Tu jest, kolego, ten szymel twój, co mało by był mistrzem Polski. Co mało by był mistrzem Polski ten hodowca w Nowym Sączu. No, zapomnieli na ostatnim lotce zegar włączyć do prądu, bo takie belango robili. <laughs> Piękny samczyk. dwadzieścia osiem sześćdziesiąt jeden. Jest twój.
Słuchaj, Przemek, no po prostu zamówiłem od ciebie też te produkty, te mleczko, rozumiesz, i, i ta smoła, i te grzyby, i jeszcze ten produkt jeden, tylko ja nie pamiętam jak to nazywało.
Grzyby, ja. Ten petogen, petogen, petogen.
To mówię, tak, no i kurde, gołąbki zostały, jak się to mówi, podane gołąbkom ra, ra, trzy dni w tygodniu, poniedziałek, wtorek, środa, super sprawa, yy, wszystko się poprawiło, znaczy poprawiło się wszystko diametralnie, nie?
Ja.
No gołąbki żywe, zdrowe, kurczę, no jest fajna, pogoda też temu służy, bo jest i ciepło, ale, ale widzę, że, że to jest, jest, jest skuteczne, jest, jest skuteczne, kał jest fajny, jest sucho w gołębniku, ciepły, czysty, znaczy fajnie pachnie, no jest, jest okej, nie, jest okej.
Aha. No. No, no. Miałeś kiedyś takie produkty?
To znaczy, no, miałem produkty ze sklepu, no, sprowadzane, kupowane, no, ale
No. I co tam wyszło z tych, i co tam wyszło z tego ze sklepu?
no też nie było tragedii, no ale teraz jest y, widoczna poprawa, nie?
No. Rewelacja, nie? Całkiem inne.
No, rewelacja, no, oczywiście, no kurczę, no jest, jest wynalazek, chwała, y, mówię, chwała ci za to, wynalazłeś taki kurczę produkt, że naprawdę jest, y, powinni być zadowoleni hodowcy, nie?
No. Tak jest. O, oryginalny produkt tylko u mnie możesz zamówić, nigdzie indziej.
Ci, ci co to... No, no, a słuchaj, no, a te, to smołę to mieszasz później z jakimiś jeszcze warzywami tam kiedyś opowiadałeś, nie?
Tak, mikstura Kulbackiego, warzywa i dwie, trzy duże łychy smoły, bo inaczej ta smoła z karmą nie wymieszasz, bo to jest mocny koncentrat.
No nie, no właśnie. A ta mikstura, a ta mikstura to jest, to jest co to są?
Bar ta sklejka.
To są te buraczki, tak?
Ja, ta mikstura Kulbackiego, to co znasz z filmów.
A to właśnie nie widziałem tego filmu.
A reszta, a reszta powiem tym, co mają moje gołębie, bo na filmach już nic nie mówię i co robię z gołębiami, i no tym hodowcom, co mają moje gołębie.
Buraczki to są? Aha.
Mhm, mhm, mhm.
Wiesz? To...
No także, także na razie mam te twoje produkty, no jestem zadowolony, nie?
Okej.
No.
Gołębie, gołębie odżyli, idzie powiedzieć krótce, tak?
No, gołębie fajnie mają o, i mają ten puch taki, kurde, mały, kurde, i, i puch leci z nich, i rano przyjdziesz do gołębnika, to masz, to masz fajnie puszek jest, kał elegancki, no bo wiadomo, po południu to potem rozdeptają i tego, nie, do nie rusztów i tak dalej, nie, ale, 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 ale
Mm. Tak jest. A teraz, no rozumiem. A teraz ta, ta, te całe mleko to, to ulepszyłem. Teraz se daję jeden mililitr na dwa litry wody, wiesz? Dwukrotna większa moc. Żeby więcej z tego ludzie mieli
no nie, no ja, ja mam akurat swój ten produkt jeszcze pierwszy, nie, tak, mililitr na litr wody, tak, no i tak, no i to tak daje, nie, no.
w tej samej cenie. W tej... Ja, i ty masz jeszcze te starsze mleko, tak? Tak jest. I jeszcze mam ta śmietanka, ta naturalna szczepionka, to chroni nie tylko stare przed wirusami i przed bakteriami, ale także i młode wyklute, i młode w brzuchu u matki.
Tak. A ta, a ta, a ta szczepionka to też jest na, na przykład na te, na, na te kręciołki, to na wszystko, tak?
Na wszystkie choroby. Na, ja, na wszystko. Ja, to na wirusy i bakterie to działa na wszystko.
Ospa, ospa, te sprawy?
I na herpes, na ta nowa choroba teraz. Herpes i adenowirus.
Aha, aha, a ospa nie, nie.
I, ba, I raz w tygodniu się to daje jeden mililitr na pięć litrów wody, nie więcej. Raz w tygodniu.
Nie.
To wystarczy.
To też wydajne, nie?
Fest wydajne, ja. Na parę lat taka buteleczka wystarczy.
Mhm. No, to pomyślimy, także mówiłem, że teraz na operację, także na razie muszę się, jak się to mówi.
To jest... No. Potem jak wrócisz po operacji, to te młode jeszcze i, i te produkty jeszcze powysyłamy.
No nie, no ja na, ja na razie jeszcze nie, nie paruję, bo wiesz, kurde, dopiero przyjdę z tego szpitala, to dopiero będę to działo, bo to, co to, co to teraz tego by było, nie?
No, wiadomo, wiadomo.
Kurde, no.
No tak, naprzód po, naprzód po operacji, to potem porozmawiamy.
To zrobię. Tak jest, tak jest. O, okej, Przemuś, no to...
To polecasz, to polecasz te moje produkty innym, tak?
Tak, oczywiście, kurde, no, bardzo są super, nie?
Okej.
No na razie tam takich mam kolegów, wiesz, to dopiero im tak, rozumiesz, no byli, no patrzyli na te gołębie, no ale wiesz, kurde, jak to, to każdy jest, jak to, to mówi, no musi no, dopiero obejrzeć, kurde, kilka, jak to mówi.
Aha. Ja, ja, każdy musi to sam sprawdzić, ja. Zamówić i sam się przekonać, że działa.
No, ja, ja, dokładnie, dokładnie, no.
Tak jest. Okej, fajnie, to dzięki za tę informację.
Dobra, ty to, to jak facet przyjdzie z tego szpitala, to weź powiedz, że kto to tam by do niego z nim się chciał pogadać, nie?
Ja, ja po urlopie cię potem z tatą e, skontaktuję.
No to tak będzie gdzieś pod koniec miesiąca dopiero, bo jak przyjdę z tego szpitala, to dopiero pod koniec. To ja zawsze do ciebie zadzwonię, jeśli się przypomnę, nie?
No.
A potem będziemy gadać.
Tak jest.
No, dobra.
Tak jest, będziemy działać. Trzymaj się, pozdrowienia.
No, fajnie, rozrywka, Przemek, nie?
No, na, dziękuję za tę informację, cześć.
No, trzymaj się, cześć, pozdrów, pozdrów rodzinkę, cześć.
Tak, przekażę, cześć, dziękuję. I ty możesz mieć super zdrowe gołębie. Zadzwoń mój telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście. Non-stop gołębi i produktów na cały świat bezpośrednio na twój adres zamieszkania. Pozdrowienia, Przemek from Germany.
Lekarstwa gołębiom profilaktycznie to początek końca twojej hodowli, a lekarstwa przy wychowie młodych to już jest koniec twojej hodowli. Kto tego nie pojmuje, nigdy dobrze nie zalotuje.